E, chcielibyśmy życzyć e, dużo, dużo szczęścia młodej parze. E, szczęście w życiu jest najważniejsze. E, ci na Titanicu e, pieniądze mieli, e, zdrowie też mieli, ale niestety szczęścia nie mieli, więc życzymy wam dużo, dużo szczęścia.
A ty nie masz ciekawszego obiektu? Przy tym stoliku siedzą najpiękniejsze dziewczyny. Słowo honoru.
Niektóre to.
Które? Właśnie wszystkie, wszystkie.
Wasze zdrowie.
I've been searching for you, have you been searching for me? I've been running around and now I'm down on my knees.